Siemano widzowie! W ostatnim odcinku przetestowaliśmy takisy. Teraz przetestujemy żelki. Talerzyk wielki. Tutaj mamy torebę, bo to są takie popularne na wagę, nie na... Trochę tego jest, nie wszystko zjemy na raz. Ej, ale tu ładnie pachnie tam. Dobra. Okej, dobra. Ale przejdźmy do tematu. Patrzcie, ile tutaj tego jest. Te, te, te akurat sobie dołożyłem z takich normalnych hariboszów. Patrzcie, jakie tutaj są fajne, na przykład takie truskawki, oczy, nawet mózgi. O! O nie, to jednak dynia. Ho, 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 ho. Dobra. Nawet mamy mózg. Frankenstein. Frankenstein tutaj był. Tak wyglądają mózgi ludzkości. Dobra. Pierwsze co leci. Ej, ale fajna krówka. Ale na pewno pierwsze lecą usta. Bo coś czuję, że mogą być mega dobre. Okej. Okay. Jemy. Mm, ej. Mm. Ej, dobre. Mocno dobre. Jakbyś coś, to te żelki też kupiliśmy w Galerii Chełmskiej. Oczywiście jak się mieszka w Chełmie, no to trzeba zajeżdżać do Galerii Chełmskiej, żeby... Tam są czasami takie wystawy z różnymi albo żelkami. Uuu, teraz jakiś żeleczek mi się jakiś taki fajny trafił. Testujemy. Oczywiście mama mi kupiła te żelki. Jaki... Mm, ej. Ej, ale malinowe. Mam wrażenie, jakbym jadł taką prawdziwą malinę. Mm. Ej. Mega dobre. Teraz to zielone spróbujemy. Mega dobra. Już ją trochę wyjadłem. Ale dalej ją jest zbyt pyszna. Szota. Ale dobra. Jezus. Po prostu jakbym jadł prawdziwą malinę. Już mi ślinka wyciekła. Dobra. Może teraz sobie zjemy. Niech będzie palca. Dobra, patrzcie, takiego paluszka mamy. Ej, poczekaj, to jest paluszek? A, to jest palec. Zwykły palec. Kurde, <laughs> trochę twardy. Dobra, patrzcie, tak on wygląda. Nie wiem, czy to jest, może to jest but? Nie wiem. Jak widzicie co to, to napiszcie w komentarzu. Mi się wydaje, że to jest palec, ale let's go. Ale twarde. Ale twarde. Do tej pory nie udało mi się rozgryźć. Um, ej, może to jest jakaś guma. Uhuhu, patrzcie, mamy, jakie mam wielkie oko.
O, serduszko. Ja sobie zostawię na sam koniec. Teraz mnie ciekawi to. Dobra. Teraz to mnie bardzo ciekawi. Ej, dobre. Dobre. Bardzo dobre. Tylko jest jeszcze takie śmieszniejsze i fajniejsze. Na przykład takie jajko. Wow, można porozciągać. Dobra. Jeszcze jest taki pająk, czy to... Nie, to jest pająk, tak. Nie, czy to ośmiorniczka. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, bo ja sam nie wiem. Mega ładna jest, ale ja jej nie jem, bo jest zbyt ładna. U, jeszcze jest taka truskaweczka malutka, patrzcie. Mmm, ej. Smakuje. Prawdziwa truskawka. Tak jak tamta malina, tylko że to jest jak truskawka. Czekajcie, obiorę. Patrzcie, co ja robię. Same coś to zostało. Ej, to mega robi robotę, oto. Ten cukierek taki. To jest tak. Mm. Ale tak propos, patrzcie. A, noga mi odpadła. Chicken jakiś. Nóżka chickena. Jeszcze mamy dynkę. Serduszko. Dobra, na razie widzowie. To jest koniec na dziś. Super były odcinki, prawda? Mhm.